Cześć dziewczyny, <clears throat> dzisiaj tag, który bodajże nazywa się produkty, które ponownie zakupię. I ja teraz podzieliłam sobie je troszeczkę. Najpierw zacznę od pielęgnacji włosów i to jest mój faworyt, czyli płyny, znaczy szampon i odżywka Loreal Elseve i Nutri Blask Light, szampon upiększający i to jest do włosów długich z tendencją do przetłuszczania się. I słuchajcie, ja ogólnie mam problem z rozczesywaniem włosów po myciu. I to naprawdę długo, długo, długo szukałam takich produktów. Zużyłam już tysiące tych butelek i jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. To są nowe, kupiłam je wczoraj. Także definitywnie to jest coś, co kupię ponownie. Kolejną rzeczą to jest jakaś moja, nie wiem, trzecia chyba butelka, czy czwarta. Nivea balsam prostujący włosy. Teraz jest w takich nowych butelkach, kiedyś były takie niebieskie. Nie wiem, to kosztuje chyba 12 zł. Uwielbiam tego zapach. Jest taki fajny, taki odświeżający trochę, taki fryzjerowaty, nie wiem. I bardzo ładnie się błyszczą po nim włosy. Następną rzeczą, to jest już do mycia twarzy, to jest 3 Steps z Clinique'a, aczkolwiek ja jakoś specjalnie nie przepadam za tym kremem, który tam był. To jest tam Dramatically Moisturizing, nie pamiętam, taki żółty. To jest do suchej skóry. Uwielbiam za to to mydło. Uważam, że jest bardzo, bardzo dobre. Mam później taką wygładzoną twarz. Używam tego raz na tydzień, zależy. Jak mam na przykład jakieś wypryski, to staram się tego co 2 dni używać. I uwielbiam, po prostu moja skóra czuje się świeża po tym. Tak samo dobry jest też ten tonik, zapomniałam go przynieść. Więc tak, to na pewno zakupię jeszcze raz. Moja naprawdę ulubiona rzecz, ponieważ ja należę do leniwych osób i długo szukałam maszynki do golenia odpowiedniej dla siebie. Zawsze używałam Venus i do tego tam różne pianki do golenia i tak dalej. Strasznie dużo jest z tym wszystkim roboty. No jakoś niespecjalnie byłam z tego zadowolona. Poza tym drogie są strasznie moim zdaniem te płyny. I znalazłam to. To jest Venus Breeze.
I to ma na sobie tutaj już ten żel, tak jakby gotowy. To jest czyste, więc nie musicie się brzydzić. Dopiero co wyjęłam z opakowania. I to tak jak zwykła ta Venus przychodzi w takim czymś, co uważam trochę bezsensem kompletnym. W każdym razie można to przymontować sobie do ściany pod prysznicem. Tutaj wtykamy tą i tak. Aczkolwiek, znaczy tak, super goli, to trzeba przyznać. Aczkolwiek jeżeli będziemy zostawiać to pod prysznicem, na pewno to się szybciej zużywa. I mi już to kilka razy odpadło, więc co ja teraz robię? To po prostu po każdym goleniu wyjmuję to i wkładam z powrotem do tego pudełeczka, w którym są te żyletki. I nie zamykam tego szczelnie, żeby mogło sobie wyschnąć. I na przykład wkładam z powrotem do środka do tego pudełka, bo tutaj jest na to miejsce. Także słuchajcie, ja to też polecam. Wiem, że to nie jest tanie, to kosztuje chyba żyletka około 40 zł, a te główki chyba 48 za 4. No ale to starcza na bardzo długo, naprawdę, jeżeli się o to dba. Jest to wygodne, szczególnie pod prysznicem, nie trzeba się bawić z tymi piankami, z tym wszystkim. Także dla mnie thumbs up. Mój numer 1 krem pod oczy to jest MAC'a Fast Response Eye Cream i jest to naprawdę najlepszy krem, jaki używałam. Sprostujmy. Ja ogólnie nieczęsto używam kremów pod oczy. Jakoś niespecjalnie mnie to interesowało, ale oczywiście dzięki YouTube'owi zrozumiałam, jak to jest ważne, szczególnie jeżeli nakładamy concealer. <clears throat> I często na przykład moja mama zmienia te kremy do oczu i różnych wypróbowuje i ja razem z nią. Więc naprawdę żaden nie zostawiał tak super takiej powłoczki jakby pod oczami, jakby takiej silikonowej, że cała skóra jest tutaj wygładzona i mi to wystarczyło na długo, bo to kupiłam w maju w zeszłym roku i jeszcze mam. Co prawda jest napisane, że można używać tylko 6 miesięcy po otwarciu, aczkolwiek no ja chciałabym to całe wykorzystać, co prawda już mi się kończy, ale jest to bardzo fajne. Znikają sińce pod oczami, także i znowu nie wiem, ile kosztuje, nie pamiętam, bo kupiłam to naprawdę dawno temu, ale to MAC, więc pewnie wcale nie będzie takie tanie.
Następną rzeczą z MACa jest krem, którego zaczęłam używać w wakacje. To jest Studio Moisture Cream. I słuchajcie, to już też oczywiście mi się kończy. I on ma taką bardzo gęstą konsystencję. Taką... Pachnie super, tak jak te chusteczki zresztą, o których Wam już mówiłam. I naprawdę, naprawdę ja polecam do cery suchej, ponieważ ja mam bardzo suchą cerę. I to mi świetnie, naprawdę przez cały dzień ten krem się utrzymuje, moja skóra się nie wysusza. Ja mam problemy tutaj wokół nosa. W ogóle tak dziwnie, bo mam suchą skórę w T-zone tak zwanym. I to mi naprawdę wyleczyło te problemy moje. No i kolejną rzeczą, o której też już Wam mówiłam, to są chusteczki z MACa, które na pewno zakupię ponownie. Wcześniej używałam przez bardzo długi czas mleczka do demakijażu z Vichy. I to, tylko teraz moja mama go zabrała na wyjazd. I to jest taki 3 w jednym i tam jest mleczko do zmywania makijażu, tonik i coś tam jeszcze. I też jest bardzo dobre, kosztuje około 50 zł, ale jest taka dosyć spora tubka i też bardzo, bardzo go polecam. To też o tym mówiłam, kremy do rąk i do nóg firmy, której za Chiny nie potrafię przeczytać. W każdym razie wygląda tak. To jest krem do stóp, do rąk, świetnie nawilża. Ten do stóp już prawie mi się skończył. Tego jeszcze mam troszeczkę, aczkolwiek teraz kupiłam ten krem do rąk z Lusha Helping Hands, więc zobaczymy, jak tamten się sprawuje. Kolejną rzeczą będzie na pewno szampon z Sephory do mycia pędzli. Super rozwiązanie, myję pędzle, po prostu moje pędzle z MACa, które mają białe włosie, po umyciu są idealnie białe, tak jak je kupiłam. I no ta buteleczka tak naprawdę, zostało mi jeszcze tyle tego produktu, a tego używam też jakoś od maja zeszłego roku. Wystarczy naprawdę taka mała kropelka na rękę. Robię to tak, że kładę <clears throat> kapkę na rękę, troszeczkę wody, moczę pędzel w wodzie i po prostu ten pędzel tam w tą rękę wycieram i wszystko naprawdę schodzi. Aczkolwiek widziałam nową metodę zmywania tych pędzli i będę chciała ją wypróbować. Jest bardzo tania i jak ją wypróbuję, przetestuję, to na pewno Was o tym poinformuję.